Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj na kanale Aroma chciałabym Wam szybciutko opowiedzieć o zapachu bardzo starym, dlatego że już dwudziestoletnim, zapachu dwudziestoletnim, który uchował się na naszym rynku cały czas. Miał być wycofany, były takie pogłoski. Ja już też w nie uwierzyłam, nawet w filmie o zapachach wycofanych Wam o nim opowiadałam, że jest wycofany, dlatego tak jak wiecie, już zrezygnowałam z tej całej wersji, z całej serii zapachów wycofanych, bo po prostu to, co było wycofane, znów zaczęło być produkowane, więc chciałam absolutnie nie, nie kontynuować takiej serii, która zdecydowanie kosztowała mnie bardzo dużo pracy, a okazało się, że miną dwa trzy lata i zapach na nowo jest produkowany. Tak było na przykład z Boss Woman, czy też tak jest właśnie z Caroliną Herrerą dwieście dwanaście Sexy. Być może będzie tak z innymi zapachami, trudno sobie to wyobrazić, co się będzie teraz w przyszłości działo. Ten zapach, który tutaj trzymam, jest naprawdę ciekawy, jest wart poznania, jest tutaj przepiękne otwarcie, takie delikatnie pikantne, delikatnie dymne, bo mamy tutaj nuty różowego pieprzu i mamy nuty właśnie takiego trochę jakby nuty pa- papierosów? Nie wiem, dlaczego mi się tak to kojarzy. Wcale to nie jest w złym tego słowa znaczeniu, bo wiecie, takie papierosy, jak się wypalą, jest, są niedopałkiem, albo kobieta jest taka przemoczona tym zapachem, przemoknięta, albo mężczyzna, jeszcze nie daj Boże, palący na dworzu, kiedy wyjdzie, właśnie wejdzie do ciepłego pomieszczenia z tych papierosów, to tak nieciekawie pachnie, prawda? Ale sam dym taki nikotynowy, taki czysty dym nikotynowy nie jest zły. A tutaj nie jest oczywiście taki prawdziwy dym nikotynowy, tylko taki jakby mm, <laughs> dymek, <laughs> chciałam powiedzieć, to głupio by zabrzmiało. Jest jakby taki akord, który y, rozpuszcza tak dymnie te wszystkie składniki, które się tutaj znalazły. Więc dlatego coś mi się tak z papierosami kojarzy w tym właśnie zapachu. I powiem Wam szczerze, że ten różowy pieprz w otwarciu, taki lekko pikantny i ta bergamotka tak pięknie podana i ta słodycz w bazie, która tutaj jest na pewno taka mocno słodka i nasączona tak, wiecie, tak mocno dogłębnie, bo mamy tutaj i akord karmelu, i wanilii, i waty cukrowej. Jak dużo tu jest słodyczy. I ta słodycz właśnie podana tak lekko pikantnie, lekko dymnie jest inna. Jest, słuchajcie, taka e, szczególna, taka wyróżniająca się na tle tych wszystkich słodyczy, które mamy dzisiaj. Dlatego o tym zapachu warto sobie przypomnieć i o tym zapachu warto poczytać, jak macie ochotę na taką inną trochę słodycz. Dlatego, że tutaj nie jest, zobaczcie, ani e, zbyt esencjonalnie, jeżeli chodzi o białe kwiaty. Jest gardenia, ale ona jest podana z kolei z takim akordem lekko gorzkim, lekko kwaśnym, lekko takim nawet e, pełnym goryczy, takim goryczkowym właśnie akordem, bo dla mnie gorzki i pełen goryczy to jest trochę inny akord. Gorzki to gorzki, a pełen goryczy to pełen goryczy po prostu. Więc y, coś ciekawego się tutaj na pewno mm, zadziało. Jest to na pewno ciekawe pachnidło. Jest to zapach, który zdecydowanie wyróżnia się na tle innych zapachów. Trochę mi ten zapach przypomina jakiś zapach, który znam i który nosiłam. Zresztą sama nosiłam dwieście dwanaście dość długo. Znalazłam nawet pustą butelkę, bo myślałam, że jeszcze trochę tutaj jest, ale jest mało. I okazało się, że to mało niestety już nie pachnie. No nie pachnie niestety. E, natomiast e, to, co tutaj mam, rzeczywiście mnie E, jakby tak przenosi gdzie indziej, mnie tam gdzieś e, odmładza i sprawia, że e, przypominają mi się fajne czasy w życiu. Powiem Wam szczerze, że fajna w ogóle według mnie e, fajny pomysł na to, żeby rozdzielić butelkę na dwie butelki. To jest niesamowite. Jeżeli chodzi o tą sto mililitrową butelkę, to zobaczcie, tutaj są dwie kulki, więc jedną kulkę możecie zostawić w domu, drugą zabrać ze sobą i możecie emanować fajnie tym zapachem naprawdę, e, robiąc sobie przyjemność. Więc sam w sobie zapach bardzo ciekawy, na pewno nie odkryty, na pewno nie, nie taki, no nie taki sztuczny, nie taki tandetny, nie taki, wiecie, wpisujący się w te trendy, taki klasyczny, taki modny, trochę inny. Więc jak chcecie się wyróżniać słodkim pachnidłem, trochę innym, to myślę, że warto sięgnąć po dwieście dwanaście Sexy. Ja tutaj teraz zamierzam zrobić taką partię filmów właśnie odgrzebujących takie staruszki, więc będą to na pewno filmy, które przypominają nam o takich starych zapachach, które warto poznać na nowo albo warto ewentualnie sobie przypomnieć, bo powiem Wam szczerze, że w tym takim ogromnej ilości zapachów nowych, zapachów cały czas jakby trochę wpisujących się w te same trendy, nie tak trochę, powtarzających te nuty, coś takiego ciekawego jak odkryjemy, jak właśnie dwieście dwanaście Sexy, od razu nam poprawia humor, od razu nam poprawia nastrój i sprawiamy wrażenie, jakbyśmy dosłownie coś nowego odkryli, a to nowe coś ma już dwadzieścia lat, więc ja jestem w szoku. Jeżeli macie ochotę potestować ten zapach, to możecie go u mnie tutaj kupić na rozlewki, na mililitry. Możecie również skorzystać z promocji, którą tutaj gdzieś pod spodem zamieszczę, jak będziecie chcieli skorzystać z linku afiliacyjnego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do usłyszenia w kolejnej recenzji. I co? Napiszcie mi w komentarzu, jakie chcielibyście filmy w następnej kolejności właśnie w takim reaktywowaniu staruszków usłyszeć. Dziękuję pięknie i do usłyszenia.